Cześć kochani, dziś podpowiem Wam, kiedy moim zdaniem nie warto odstawiać dziecka od piersi. Zapraszam. Przede wszystkim wtedy, kiedy jesteś pod czyjąś presją. Może to być presja koleżanek, matki, ojca dziecka, lekarzy, innych matek i tak dalej. Pamiętajcie, że karmienie piersią długo to jest pojęcie względne. Dla niektórych to będzie rok, dla innych trzy lata. Ja sama, kiedy jeszcze nie miałam dzieci, myślałam, że karmienie piersią dwa lata to jest wręcz chore, a ostatecznie sama karmiłam mniej więcej tyle, także sami widzicie, jak może zmienić się perspektywa. Myślę, że warto wyjść z założenia, że karmienie piersią, a w zasadzie decyzja o zakończeniu tego procesu, to jest sprawa tylko pomiędzy mamą i dzieckiem i tylko te dwie osoby powinny zdecydować yy, razem albo jedna z nich, kiedy to karmienie się skończy. Pamiętajcie też, że jeżeli odstawicie dziecko od piersi, no to już nie <laughs> będziecie mogli jakby tego procesu odkręcić, czyli no nie zaczniecie nagle zachęcać po miesiącu, jednak może napijesz się, to już po prostu odejdzie bezpowrotnie. Na pewno nie warto odstawiać dziecka od piersi, kiedy dziecko jest chore, przeziębione. My podjęliśmy takie próby odstawienia zimą i ja pamiętam, że wtedy też, ponieważ ja starałam się jakoś Eryczkowi zająć czas czymś innym, zaczęliśmy dosyć intensywnie chodzić do klubiku dziecięcego. No a tam wiadomo, o infekcję jest nietrudno. Eryk szybko złapał jakiś tam katar, nie była to poważna infekcja, ale jednak. No i po pierwsze, nie chciałam mu odbierać przeciwciał, no bo skoro już przeziębia się, no to, to chciałam, żeby jakoś w łatwy sposób można było tego, tego uniknąć, a dwa, no to dziecko i tak już jest zdenerwowane tym, że jest chore i teraz jednocześnie zakazywanie mu czegoś, co bardzo uwielbia, czyli mleczka, no to jest dla niego po prostu podwójny stres. Trzeci kiepski moment na odstawienie to wtedy, gdy na dworze jest zimno. Moja bliska bardzo koleżanka podpowiedziała mi, że jej zdaniem najtrudniej odstawia się dziecko w upały, no bo wtedy dziecko inaczej odczuwa pragnienie, no i po prostu najłatwiej jest mu się napić z piersi, no i w ten sposób tę swoją potrzebę zaspokoić. Ale powiem Wam, że ja zdecydowałam się na odstawianie zimą i jest to też bardzo kiepski moment, bo przede wszystkim spacer czy wyjście na dwór to jest taki pierwszy sposób na to, żeby jakoś odwrócić uwagę dziecka od tej piersi. Druga sprawa, kiedy y, odstawiałam Eryczka od piersi, no to y, jednym z takich kolejnych karmień do odstawienia było to karmienie o szóstej rano. Wcześniej, kiedy go karmiłam, to karmiłam go o tej szóstej, on sobie spał jeszcze godzinę do siódmej. Natomiast w momencie, kiedy postanowiłam to karmienie odstawić, no to on po prostu budził się o tej szóstej, czyli godzinę wcześniej. No i w momencie, kiedy była zima, za oknem ciemno, ponuro, nieprzyjemnie, ja byłam kompletnym trupem, ponieważ nie miałam żadnej energii, no to byłoby, było mi niezwykle Trudno się zmobilizować do tego odstawienia tego karmienia, także latem wyglądało, wygląda to zawsze u nas zdecydowanie inaczej, ponieważ szybko się ubieramy na spacer, nawet o tej godzinie siódmej, ósmej rano już możemy wyjść, możemy tam działać i przede wszystkim ja budzę się z zupełnie inną energią i, i myślę, że ma to ogromne znaczenie w tym odstawieniu. No i jeszcze kolejna sprawa. Ja Eryczka odstawiałam z tego karmienia na drzemkę. Tu przy okazji zachęcam Was bardzo serdecznie do obejrzenia odcinka o tym, jak odstawiłam Eryka od piersi. Tutaj będzie link. Zrozumiecie, dlaczego mówię o tym tak etapami. No w każdym razie, kiedy ja odstawiałam Eryka od tego karmienia na drzemkę, no to wychodziliśmy na spacer, tak żebym on zasypiał w wózku, a nie y, tradycyjnie w domu i w ten sposób po prostu zapominał o tej piersi. No i zimą to było duże wyzwanie, bo na dworze było zimno, mroźno niekiedy, padał deszcz, co jest oczywiście gorsze niż śnieg i ja te dwie trzy godziny musiałam z wózkiem zapitalać, <laughs> krótko mówiąc, i no, było mi trudno się zmobilizować i generalnie było mi bardzo nieprzyjemnie, także wyobrażam sobie, że latem byłoby to o niebo prostsze. Kolejny dosyć trudny moment na odstawienie od karmienia to ten moment, kiedy dziecko idzie do żłobka lub przedszkola. Pamiętajcie o tym, że to i tak jest dla dziecka już duża zmiana, duży stres, a Wy chcecie mu dołożyć jeszcze kolejny duży stres i dużą stratę. Także myślę, że musicie jakoś tak to rozplanować, żeby to się w czasie nie zbiegło. Wiem, że często mamy decydują się na karmienie, na odstawienie właśnie wtedy, ponieważ myślą, że no nie będą mogły karmić, kiedy dziecko jest daleko od nich. Ale jako przykład podam Wam moją mamę, która oddała mnie do żłobka, kiedy ja miałam zaledwie kilka miesięcy, a karmiła mnie aż do momentu, kiedy skończyłam półtora roku. Także jeszcze długo, długo karmiła, natomiast to trzeba było jakoś, wiadomo, inaczej rozplanować, czyli powiedzmy, kiedy dziecko jest tam w żłobku, no to musi już pić jakieś mleko modyfikowane, jeśli jest na przykład mniejszy niż rok, ale jak wraca z, z, ze żłobka, jak mama wraca z pracy wieczorami, w nocy i tak dalej, jeszcze można karmić. Albo po prostu możecie odstawić wcześniej, na kilka miesięcy, zanim dziecko idzie do jakiejś e, placówki takiej zewnętrznej. Także rozważcie te opcje. Kolejny kiepski moment na odstawienie to ten, kiedy wprowadzasz inną zmianę. Odpieluchowanie, przeprowadzka, pojawienie się w domu rodzeństwa yy, i tak dalej. Każda taka zmiana yy, to jest i tak już duży stres w życiu dziecka i nie warto tego potęgować jeszcze odstawieniem od piersi. Muszę Wam powiedzieć, że my niestety taki błąd popełniliśmy, bo jednocześnie Eryczek jeszcze yy, nosił pieluchę w nocy, więc jeszcze tutaj yy, w, w nocy działaliśmy z odpieluchowaniem i on jeszcze nie przesypiał całych nocek, a my już odstawialiśmy go od piersi. No i efekt był taki, że on się w nocy budził, Chciał piersi, ja mu nie chciałam dać, więc on przypominał sobie o innej swojej potrzebie, czyli na przykład o tym, żeby siadać na nocnik. Kiedy już usiadł na nocnik w nocy, no to się rozbudzał na godzinę albo na dłużej. No i wiecie, z jednej strony staraliśmy się, żeby on poszedł za wszelką cenę spać, żeby zapomniał o piersi, a z drugiej strony, jeżeli prosił nas, że chce usiąść na nocniku, to trudno było mu tego zabronić, skoro generalnie uczymy go, że to jest dobre. Wiecie, taka jakby taki pewien taki paradoks się tutaj wytworzył, który był dla nas stresujący, niemiły, no i trudny do przejścia, także zachęcam Was, żebyście jednak unikali takich sytuacji. Kochane, z mojej strony to już tyle. Bardzo dziękuję Wam za uwagę. Zachęcam Was do obejrzenia odcinka o y, tym, jak odstawiłam Eryka od piersi. Tutaj będzie link, a także zachęcam Was do obejrzenia odcinka o mojej trudnej historii karmienia piersią. Tutaj też będzie link. Ona też uczy mnie mm, dużo takiego dystansu do spraw karmienia i pokazuje mi, mm, jak bardzo jest to kwestia indywidualna. Zachęcam Was do dyskusji w komentarzach. Dajcie mi znak, kiedy Wam udało się odstawić dziecko od piersi, w jakim momencie. I czy Wy też popełniłyście takie błędy, na przykład jak ja? Jestem bardzo ciekawa Waszych opinii. Pamiętajcie, że y, odstawienie od karmienia piersią, jak każda rewolucja, y, sprawia, że na początku jest trudniej, ale potem będzie o niebo lepiej. Dzięki bardzo, pamiętajcie o subach, komentarzach i łapkach w górę. Trzymajcie się i do zobaczenia.